Siemka i witam w trzecim odcinku drogi do dywizji pierwszej. Tutaj widzimy, kupiłem bramkarza, yy, Rufiera, który ma osiemdziesiąt cztery overalla i jest, i chyba, jest chyba najlepszym bramkarzem oprócz może Sirigu, yy, w lidze pierwszej, w Ligue jeden francuskiej. Tutaj widzimy, wyszukaliśmy pierwszego przeciwnika. Ma Hazarda, reszta składu jest dosyć średnia, chociaż ma jeszcze dosyć solidną obronę Kolker i Kabul. I ten odcinek muszę powiedzieć, że był o wiele lepszy niż poprzedni.
Martin Braithwaite.
Było wiele goli, dużo sytuacji i o wiele ciekawszy był ogólnie niż ten poprzedni.
Wahbi Khazri. In at goal, got to be.
I powoli co, mamy coraz lepszy skład, coraz lepiej gramy.
Good stop by the goal. Well, they've got to keep the ball better than this because it's just a giveaway to the opposition.
Tutaj widzimy pierwsza szansa Kaziri, piękna bomba jego słabszą lewą nogą.
Keeping the mood going. In with a chance. He scored!
W okienko. Bramkarz tego nie obronił. Niedługo e, mam pomysł na nową serię i chyba zrobię e, serię prawdopodobne transfery, w której będę pokazywał e, graczy, którzy mogą przejść do jakiegoś klubu i w porównaniu dam na przykład, na przykład jest Depay, który prawdopodobnie już raczej na pewno przejdzie do Manchesteru United.
Nice little glance up there, and he's aiming for that top left. It's a superb finish. Yo. Romain Hamouma.
Wiemy, że w Premier League dużo lewoskrzydłowych dobrych nie ma.
Here's the chance. Still in play here. Great opportunity.
Jest Hazard, który jest drogi.
Tried to steer it in with the volley. What a brilliant goal.
Kto tam jeszcze jest? Ashley Young.
I think this season will go down in history, not just for this club, but for this level of football, because they are I think it's, it's evenly matched.
Ehm, nie wiem, kto tam jeszcze taki dobry jest. Nie ma właśnie dużo lewych skrzydłowych i Depay by był właśnie z tymi pięcioma gwiazdkami. Gdyby dostał transfer do angielskiej ligi, byłoby ciekawie.
Well, you can't really blame the keeper. He did his job to initially save that shot, but that's when he needs some help.
Można by było na przykład zbudować ciekawy skład.
Got to be.
Tak samo z innymi. De, De Bruyne był łączony z Wolfsburga do Manchesteru City. Ofensywny pomocnik. Akurat w Premier League jest dużo ofensywnych pomocników, ale wiadomo, to by był już kolejny dobry. Tutaj widzimy ładną akcję, zagrałem dużo podań. Braithwaite, Moutinho do Hamumy.
Martin Braithwaite.
Ten uderza z pierwszej piłki, ale bramkarz broni.
This is the chance. Got to be. Very dramatic. Excellent positioning, and the interception is made.
Moutinho bardzo dobry, jestem bardzo zadowolony z tego, jak gra. Tutaj widzimy, poduje szansę, ale jest bardzo dobry i w defensywie, i, i w ataku, mimo jego wzrostu.
Close range chance. Got to be. This Hazard's goal.
Tutaj widzimy, jak przedryblował wszystkich i znowu minimalnie nie trafił.
Here's the chance. Almost grazing the top of the crossbar.
Moutinho. Świetny, świetny tani gracz. W lidze francuskiej nie ma za dużo um, dobrych środkowych pomocników. Jest Moutinho, kto tam jest? Jest Cabaye. Nie wiem, nie mam jeszcze, nie mam, jest Pastore. Ale ciężko raczej dobrego środkowego pomocnika. A Moutinho jest właśnie jednym z tych nielicznych.
Nie wiem, jaki następny skład. Następny skład myślę, że zacznę budować może Ligę Portugalską, może Serie A jest dosyć też tania.
Martin Braithwaite.
Dużo tanich zawodników.
Half time now, and two one is the score at the break.
Tutaj widzimy statystyki z pierwszej połowy, kompletnie przewa-, kompletnie dominowaliśmy ten mecz.
Good first half performance here.
Przeciwnik oddał tylko dwa strzały chyba tam były, niecelne, jeszcze niecelne w dodatku chyba.
Martin Braithwaite.
Tutaj pierwsza okazja, wy-, wyciągnął bramkarza, spróbowałem finezją to, ale za-, z-, obok. Tutaj Braithwaite, nasz środkowy brązowy pomocnik, nie, to jest srebrny chyba, tak, wykańcza to jakoś i prowadzimy trzy jeden.
Braithwaite. Brilliant opening, got to be. Keeper got a touch, but he couldn't keep it out.
A więc zanosi się na czwartą wygraną chyba w tej serii.
João Moutinho for Hamouma.
Mamy do tej pory trzy, trzy wygrane, jeden, jedną porażkę.
He might be through. Oh, penalty. No question.
Tutaj karny i czerwona kartka po raz kolejny.
Well, that's a penalty, and denying the goal-scoring opportunity, got to go.
A więc gra bez środkowego obrońcy.
Yeah.
I João Moutinho będzie wykonywał tego karnego. Ma dobre rzuty karne. I strzelamy w środek, w górną część bramki na cztery jeden.
Good penalty. Been punished, and it's been uh, one team making the mistakes.
Tutaj kolejny błąd mojego przeciwnika.
That's right. I mean, the, uh, the manager in charge of the losing team will be wondering exactly how his side got in this position.
Braithwaite przechodzi szybki, silny. Sztuczka do środka, przywilej korzyści i strzał w słupek.
Dangerous moment. Here's the shot. Carry on.
Po raz kolejny Braithwaite.
Many thanks, Jeff.
Widzimy, jaką tu miał sporą dziurę w obronie. Po tym, jak jego środkowy obrońca został odesłany do szatni.
Brilliant opening, and he goes for goal. Ndoye. Good strong tackle.
Jeszcze kilka tworzyliśmy okazji. Kaziri z pierwszej. Jego bramkarz ładnie to wybronił.
Here's the shot. Keeper really stretched, and he
I ten mecz kończy się cztery jeden. Braithwaite został zawodnikiem meczu. Dostaliśmy bonus za wygranie pierwszy, tytułu pierwszej ligi dwa tysiące siedemset. A więc zaraz zobaczycie, co kupiłem. Kupiłem kilka kontraktów dla moich zawodników, też świecących. Kupiłem, y, Gaję, który jest, y, defensywnym pomocnikiem. Wysoka pracowitość w defensywie, a więc idealnie. Van der Willa. Wszyscy dosyć tani, dostałem ich. I Kabaja za siedemset też. A więc śro-, środek pomocy już wygląda bardzo silnie. Następnego kupię chyba, e, lewego skrzydłowego, bo Kaziri no nie jest najszybszy. Daje radę, ale nie jest najszybszy i przyda mi się jakiś lepszy lewy skrzydłowy. Tutaj widzimy drugi mecz. Mój przeciwnik ma bardzo, bardzo silny skład z Premier League. Sturridge w ataku, Remi na S P O, Willian po lewej stronie, Cuadrado po prawej, Lloris w bramce. Bardzo silny skład.
I teraz pytanie, czy damy radę.
Martin Braithwaite.
Tutaj piękna akcja Moutinho z Braithwaitem, ale przerywa to.
We might, it's a chance!
Tutaj strzał z dystansu mojego przeciwnika, ale obok.
Well done, powerful header. Here's a shot. Well, the target was there.
I udało nam się dosyć mocno wzmocnić skład po tamtym meczu, co wygraliśmy.
Idrissa Gana Gueye.
Dostaliśmy ten bonus.
Gueye.
A więc skład już jest prawie jeszcze, brakuje nam chyba tylko trzech zawodników do uzupełnienia tego składu.
Martin Braithwaite. This could be a chance. Tried the back heel, but the uh, interception. It's a chance!
I wtedy można zacząć już budować kolejny, tak żeby zmieniać co mecz.
Got to be. And he's put it away beautifully.
Na przykład dwa mecze zagram tym, potem tamtym drugim składem, żeby ci sobie odpoczęli. I tak na zmianę. Żeby nie kupować, nie marnować pieniędzy na, na ten odpoczynki dla zawodników, na fitness.
Goalkeeper is on the move.
<clears throat> Tutaj widzimy, co, co tutaj zrobił mój przeciwnik, to ja nie wiem.
Gueye. It's hit the post and in for a goal.
I wykorzystujemy to. Hmm. Jest już dwa zero, czterdziesta piąta minuta.
And the goal scored by the inside of the post.
Well, when you get it that far in the corner, the keeper has no chance whatsoever.
I tak kończy się pierwsza połowa drugiego meczu.
There goes the whistle for half-time. And the scoreline is two nil.
May I please remind you that racism will not be tolerated in any form and offenders will be removed from the stadium and may face prosecution.
Well, what we've got here is a difficult situation for the home manager. The away team, probably the better side, and they now lead with that goal just before the interval by two.
Well, it's no fluke, Martin, that they're two goals up. I think they've been better in most departments. So if that...
João Moutinho. Martin Braithwaite. Brilliant opening.
Tutaj pięknie środka hamumą i strzelamy w słupek i jeszcze jakiś faul tutaj mój przeciwnik, kolejny karny.
In with a chance. Penalty.
Tym razem dałem Kaba, dodałem Johanowi Kabaj tego karnego, ma najlepsze w mojej drużynie. Ale niestety w kolejny raz strzelam w tamten róg, chyba muszę zmienić coś, bo za każdym razem kiedy strzelam w ten róg, to
Oh, that's a really important stop. Very
That's the defender's ball.
broni bramkarz, no.
Position.
Coś pecha. Może muszę zacznę, zacząć strzelać bardziej w, w prawy róg lub w, po prostu w środek, tak jak ostatnio.
Braithwaite. Can he turn away from the challenge here?
Tutaj widzimy ładny dribbling, Braithwaite, kilka prostych driblingów.
Great opportunity. Here's the chance. The goal stands.
Mijamy przeciwników jak tyczki, strzelamy finezją w długi róg. Defensywny, ten defensywny pomocnik Gay, Gaye, czy jak to, to komentator wymawia, to gay angielski, jest naprawdę bardzo dobry, tam przerywa wszystkie ataki, rozgrywa te piłki.
Gueye. And they're passing so well out there. Wahbi Khazri. Getting back here. Oh, he's through.
A tutaj widzimy piękna bomba w krótki słupek Moutinho i jest już cztery zero.
Shots on here. Well, that's the old one two. So quick, one after the other.
Mój przeciwnik nie wytrzymał i zrage quitował.
A więc trzeci odcinek był bardzo dobry. Mam nadzieję, że czwarty będzie taki sam lub nawet jeszcze lepszy. Zrobimy jakieś wzmocnienia w składzie i do usłyszenia.